Hej kochani, w dzisiejszym odcinku Wam pokażę film. To będzie w sumie taki reading vlog. Nie wiem, z ilu dni się będzie składał, ale to nie będzie taki zwykły, że ja po prostu czytam sobie jakąś książkę, którą ja bym chciała, bo nie. Będę tutaj czytać książkę kupioną przez moją siostrę, wybraną przez moją siostrę i spakowaną przez moją siostrę, bo ja absolutnie nie wiem, co to jest za książka. Nie wiem. Tak. I ja jej też kupiłam właśnie książkę, którą jej zapakowałam i o której ona nie wie, co to jest za gatunek, ani nic. Um, no więc tak, ona mi zapakowała tutaj w taki papier, widzicie, w lody. Taki niebieskiutki, fajny. No i będziemy to teraz właśnie zaczynać czytać. Nie wiem, ile nam to zajmie, zajmie bo no ja mam dużo rzeczy na głowie. A to ma czterysta dwanaście stron. Więc ja absolutnie nie wiem, w ile ja to przeczytam tą <laughs> książkę. A tutaj no dosłownie nic jakby nie mamy napisane. To jest tylko dedykacja, tam cytaty i pierwszy rozdział już tutaj zaczyna. Jestem ciekawa, czy ta książka mi się spodoba, bo to jest chyba romans, moja siostra mi wybrała. Ja Wam nie powiem, co jej wybrałam, dopiero jak przeczytamy, to będę mogła Wam pokazać. No więc tak, to będzie o tym film. Nigdzie jeszcze tego nie widziałam, a jak było takie coś, no to idziemy czytać z moją siostrą, bo już się nie mogę doczekać, czy mi się spodoba ta książka, czy nie. Mm, więc tak, no, widzimy się później z jakimś update'em, co o niej będę myśleć i tak dalej. Hejka, ogólnie jest dzisiaj Wielkanoc, jak ja to teraz nagrywam. Aczkolwiek przychodzę do Was z szybkim update'em czytelniczym tej oto książki. Yy, tak, dobrze trzymam. Tej książki. Ja już obstawiam, co to jest za książka. Yy, po motywach, ogólnie po treści yy, i o fabule. Po fabule, yy, na której też jestem stronie, jestem na sto osiemdziesiątej czwartej stronie. Myślę, że to jest Doktor Serce. Takie mam przeczucie. Tam jest Doktor Serce. Tytuł sam wskazuje, że to jest książka coś o doktorze, coś z sercami i w ogóle z sercem. A tutaj główny bohater na pierwszej randce ich, randce, yy, ją poderwał coś tam, że ona się spytała, czym on się zajmuje, a on odpowiedział, że no coś tam leczy serca, czy tam pomaga w leczeniu serc. Dlatego jestem pewna na sto procent, że to jest ta książka. Na pewno. Na pewno. I już się nie mogę doczekać, aż ja zdejmę tą folię i się przekonam, co to jest. Jak na razie nie polubiłam na samym początku, w pierwszych dwóch rozdziałach rodziny głównej bohaterki, bo no niezbyt fajnie się zachowała ogólnie, więc nie polubiłam głównego bohatera. Mm. I co też słyszałam o tej książce Doktor Serce, to to jest, że niby Enemies to Lovers. Wydawnictwo to promowało.
Uważam, że to nie jest enemies to lovers, totalnie nie. Byli um, na początku na siebie po prostu wkurzeni i się nie lubili, bo wydarzyła się taka, a nie inna sytuacja pomiędzy nimi, że pałali przez chwilę, dosłownie chwilę do siebie niechęcią, ale później od razu, prawie od razu, to się w ogóle wyłączyło i wiecie, o co chodzi. A więc tak, czytam, podczytuję sobie to sobie bardziej, bo zaczęłam też ym, czytać dwie inne książki, które najbardziej teraz się skupiam na tej. Ale tak, no i że mamy święta dzisiaj Wielkanocy, no to Wam pokażę na szybko, co dostałam. Nic odkrywczego e, za bardzo, bo po prostu co roku dostajemy słodycze. Więc no jakieś, nie wiem, Kinder Bueno, to jest połowa. Więc yy, tak. I to tyle, co chciałam Wam w sumie powiedzieć o tej książce. Bo też nie jakoś bardzo, a też zapominam podczas czytania jej coś Wam nagrywać, jakieś wstawki, co mi się nie podoba, co podoba, bo po prostu zapominam. Ale mam nadzieję, że dalej będę pamiętać po prostu. Bo chciałabym to skończyć jeszcze w tym miesiącu. Jeszcze. A coś okaże, to się zobaczy później. No, więc widzimy się um, na większym update'cie.
Hejka, szybki update czytelniczy. Taki w miarę szybki. No bo zostało mi osiemdziesiąt stron do skończenia tej książki. W końcu. W końcu. Jestem na trzysta trzydziestej drugiej stronie. A to ma czterysta dwanaście chyba. Jest spoko. A to nie jest nic takiego wow, to by mi się mega spodobało, co bym dała temu cztery gwiazdki. Myślę, da, że dam temu trzy. Trzy będzie moim zdaniem git taka ocena, bo to jest po prostu taka mech książka. Wiem, co to jest za książka. Na sto procent jestem pewna, co to jest za książka, jaki to jest tytuł. No i tutaj nawet widać kolor tej okładki.
Bo podglądujesz.
Nie, bo to po prostu się zepsuło. Chcę to dzisiaj skończyć. Myślę, że to mi zajmie półtorej jeszcze godziny. Więc chcę to jak najszybciej zrobić. No więc to tyle. Nadal tak średnio lubię rodzinę głównej bohaterki. Główny bohater jest spoko. No i cóż mogę powiedzieć? Nie wiem. Na razie to tyle. Powiem wam więcej w, w ostatnim update'cie po skończeniu tej książki.
Ogólnie nagrywam tą wstawkę, jak montuję ten film i patrzę i nie mam pliku, filmiku nagranego z tego, jak otwieram tą książkę, jak odpakowuję ją i jak widzę jej okładkę. Nie mam tego filmu. Nie wiem, co się z nim stało, gdzie coś, no ja nie wiem, co ja z nim zrobiłam, ale po prostu nie mam go. A tam była moja reakcja na tą książkę. No ale no nie mam, nie wiem. No więc bez reakcji, ale wam jeszcze opowiem właśnie, o czym jest ta książka, więc nie przedłużam, tylko oglądajcie dalej.
Okej. Jest bardzo długi czas później, odkąd wam ostatnim razem nagrywałam coś o tej książce w tym filmie, bo ostatnim razem to jak otwierałam ją po skończeniu i nie, opowiedzia- nie opowiedziałam wam dalej o fabule tej książki, więc teraz na szybko wam opowiem, bo chciałabym już ten film wrzucić. Karena, główna bohaterka, yy, od małego chce doznać miłości, tak jak z bajki. Wiecie, co chodzi. Ale na razie nie ma żadnych kandydatów, nie chce spędzać czasu na, ran- na aplikacjach randkowych, no i chce się zaj- zajmować swoim autem zmarłej mamy, który odnawia, i domem rodzinnym, gdzie mieszka jeszcze tam jej tata, babcia i siostra. Bardziej zależy na tych dwóch rzeczach, na domie i na właśnie aucie. Aczkolwiek pewnego razu jej tata oznajmia, że wyprowadza się z tego domu i go sprzedaje. Jej siostra bierze mm, za niedługo ślub. Jej rodzice, ich rodzice e, mieli tak, że jeśli któraś z nich będzie wychodzić za mąż, no to mają takie pieniądze odłożone, e, żeby im je dać na jakieś tam na dekoracje, na, ogólnie wiecie, na ślub. No i główna bohaterka potrzebuje pieniędzy na ten dom, żeby odkupić go od swojego ojca, bo bardzo jej zależy na, na nim. Tylko się zaręczyć, żeby dostać te pieniądze. Główny bohater, Prem, jest doktorem, kardiologiem, czy coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi. I chce swoją mieć jakby klinikę. Tylko że jest jeden problem. Nie ma za bardzo pieniędzy. Znaczy miał, miał, ale przez to, że poznali się główna bohaterka z głównym bohaterem w barze, nie znali się, ale zaczęli ze sobą rozmawiać. Kilka godzin, doszło coś pomiędzy nimi, lecz Prem uciekł. Uciekł. No a później to macie wyjaśnione. I ich drugie spotkanie wydarza się na takim show, na live'ie. Wiecie, o co chodzi? Yy, bo jej siostra jest tam influencerką i ona tam jakieś live'y przeprowadza i w ogóle właśnie przeprowadza wywiad z Premem, gdzie za kamerą jest Karena. Dochodzi do nimi do sprzeczki na live'ie. Każdy teraz wie, że oni się nie lubią. No i Prem przez to traci swojego, mm, wiecie, tego sponsora na tą klinikę, gdzie większość pieniędzy właśnie on wykładał. I żeby mm, odzyskać te znowu pieniądze, musi jakoś swój wizerunek w internecie odzyskać, naprawić.
I dodatkowo jeszcze jego mama da mu pieniądze, jeśli się zaręczy. No i co oczywiście główni bohaterzy wpadają na pomysł, w sumie osoby trzecie wpadają na pomysł, żeby oni we dwójkę, bo obydwoje potrzebują pieniędzy mega szybko, w trzy miesiące, to muszą się za- zaręczyć. Proste. Aczkolwiek jest jeden problem. Główna bohaterka chce małżeństwa z miłości, a nie aranżowane, jak od początku osoby trzecie chcą, żeby oni mieli. Bingo. Pomagają sobie nawzajem. szesnaście plus jest ta książka, uważam. Nie było to najlepsze. No, po prostu czytałam to, bo musiałam. Sama z siebie nie zabrałabym się za tą książkę, szczerze mówiąc. Nie. Daję temu dwie pół, pół gwiazdki, średnia ocena. No i to tyle, co mam w sumie do powiedzenia. Mam nadzieję, że ten film się spodobał. Jak tak, to widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale.